Kurwa mać! Jebane życie Logana Kapuczino.
Podnieś ręce do góry, powoli.
Nie mogę się ruszyć, kurwa. Pasy mi przycięły się. Kurwa, co my tutaj czymy balet? Pomóż mi, chłopie, zacięły się jebane pasy. Nic nie mogę.
Wystaw ręce przez okno.
Chcieliśmy się pościgać z chłopakami, przepraszam. Ja pierdolę, klamka i dragi przy sobie. To niezły rider. Więcej już takiego samochodu nie kupię. To ten samochód tak naprawdę sprawił, że ja tak jeździłem jak popierdolony. Myślałem, że ucieknę przed wami. Oglądałem się filmów, a teraz ja pierdolę, przed chwilą byśmy prawie wysadzili się w powietrze. Jakbyśmy nie mieli tych dragów i klamki, to by nie było żadnego przypału. Auć, auć. Proszę, puśćcie mnie. Kurka woda, nie możemy się rozejść do swoich domów w bezpieczeństwie, dobrej nadziei, kurwa.
Z bezpieczeństwem to ta akcja nie miała za dużo wspólnego. Zapierdalaliście jak dzicy.
Nie lepiej iść na tor?
No właśnie jechaliśmy teraz na tor z chłopakami, no.
Na tor.
Tak, do Sandy, w Sandy na tor szutrowy, kurwa. Przecież to i tak nie ma sensu. Co mi grozi, panie policjancie? Przecież to tylko wyścig, jakiś mandat.
Dzień dobry, panie Kapuczino.
No witam.
Dajcie mi wszelkie jego rzeczy, ja się już nim zajmę. Auto, właśnie, sprawdźcie mi tylko auto należy.
Jego, jego auto jest. Wszystko z
Aha.
Tak, legalnie kupione, ubezpieczone.
autem jest okej.
Ulala, Kapuczino. Jakaś zmiana w życiu, że na samochód cię już stać?
Pracuję, no, pracuję.
To znany, tak?
Cały czas pracuję, tak?
Aha, ty teraz chyba tą kawiarnię prowadzisz, nie? Z tego co słyszałem na mieście.
Jaką akademię? Nie, jakiś pomyłka, jestem taksówkarzem.
Kawiarnię, kawiarnię.
Kawiarnię? To też jakieś plotki.
No, no przecież...
Bywam tam, ale nic nie prowadzę jeszcze.
Aha, aha, jeszcze.
Pistolet jest modowany. Jakiś tłumik nawet ma na sobie. Masz, obszaj.
Jak...
To jest specjalne do kawy.
Do kawy.
Yy...
Baristyczny pistolet do mieszania kawy. No i mieszadło do kawy.
A, lawetę trzeba do tego. A, szkoda takiego ładnego pojazdu.
Szkoda, szkoda, no.
A, widać, że tutaj umiejętności zawiodły.
Ale to jest jeszcze do odratowania. Nic mu się tego nie stało. Jest wzmacniana konstrukcja.
O.
To jest samochód treningowy, wie pan, sportowy.
Ej. A może się pan tam dogada z tymi, z B N S-a, to może jakoś taniej zezłomują, wiadomo.
Ale jak złomują? Przecież to odwieziecie mi go na parking teraz, tak? Przecież nie jest skradziony.
Tak, tak. Będzie na parkingu policyjnym.
<laughs> Że to atrapa, a ty jesteś kaskaderem z Hollywood i nagrywacie nową część, no to już za późno na takie atrapy.
Słuchaj, Logan.
Ja pojadę do domu, ty mnie tu nie widziałeś, nic się komu nie stanie.
Logan, nie mogę, kurwa, bo roboty stracę, rozumiesz to? Nie mogę ci puścić.
A, ale jaką robotę, to też powiem, że się wywinąłem. Uwierzą ci w to, że obezwładniłem cię, uciekłem.
Nie mogę, Logan, nie mogę, spoko, ale...
A, zgniję w pierdlu znowu, znowu za dragi.
No spoko...
A zawsze mnie łapiecie, kiedy mam tylko dragi takie do poczęstunku dla samego siebie.
Ale słuchaj mnie, o co miałeś?
Wszystko, wszystko miałem, wszystko odmiany po prostu.
Szczerze.
Była taka impreza, że wszystko mieli.
Logan, ale słuchaj. Zobaczymy, co się zrobić, okej?
No dobra.
Dobra, tylko mi tego nie utrudniaj, proszę cię, i uwierz mi, że nie skończysz o tym źle, okej?
No dobra. <laughs> Weź sobie klamę i mnie puść. Ale tutaj chłopaki mi na Messengerze napisali, że naprawdę kupiłem chujowy wóz. Próbowałem jechać szybciej. To do L G się nie umywa. L G jest lepsze. To jest wytrzymalsze, to racja, jest wytrzymalsze na uderzenia. Tu się zgodzę, bo takie bomby leciały, a dopiero się zatrzymałem, jak, jak się sam zabiłem. Ale L G chyba byłoby lepsze w zakrętach.
Jakieś pomówienia same, pomówienia.
O, widzę, że to będzie potężne to więzienie dzisiaj.
A u mnie tak samo, mnie napadli.
Potężne.
Pomówienia, kurwa, pomówienia, mówię ci.
Policyjna prowokacja!
Potężne będzie to więzienie.
Ty tak się do mnie nie uśmiechaj, bo ci wyjebie.
Siemano, nowy na pawilonie.
A, jakaś małpa.
Siemano, chłopaki.
Kimania.
Chodź, Logan.
Co ty pierdolisz?
Zamknij ryj.
O kurwa, dobry jest, ja chcę obok niego, ja chcę obok niego.
Chodź Logan, chodź Logan, Logan.
Dawaj go tu.
Logan, Logan, ruszaj, Logan, ruszaj.
Siemanko.
Dawaj go tu.
Eee, gość, o gość jest ostrzału, co to kurwa jest za
Podejdź pod ścianę, podejdź,
Siemanko.
kasztan?
podejdź.
Wybij Oxford.
Od razu zamknij mordę.
Już mogę opuścić ręce?
To się prujesz do niego, bambolu.
Zamknij mordę.
Co ty jesteś taki wyszczekany? Ty kasztan po prawej.
Dobra.
Halo, kasztan!
Y, Pójdę do laboratorium, dobra, porozmawiam tutaj z technikami śledczymi,
Ty zamknij dupę, małpiszonie.
Co ty taki wy wyszczekany jesteś?
ale panie nie, ja nie będę pana.
Kto to jest za cwaniaczek?
No gdyby, gdyby nie ta ściana cię zjadł.
O kurka wodna.
Panie Loganie, proszę trochę ciszej, dobrze, bo to nie mogę porozmawiać z panem.
Słuchaj, zamkniesz pizdę, czy chcesz resztę palców
Kto to jest?
Zamknij ryj.
stracić?
Powiedz mi, kto to jest i niech siedzi ze mną na celi.
Zaraz ci łeb rozwalę. Dawaj
Słucham?
Daj mi go ze mną na celę.
tu, chodź tu, chodź tu.
Na pawilon. Mamy nową dziewczynę chyba w pierdlu.
Zapraszam. O, kozak. Połóż się na ziemi i zrób dziesięć pompek, leszczu.
Zrozumiano?
Naprzód, wykonać. Będzie mi skakał.
O, jeszcze słowo.
Ty, z tobą rozmawiam?
Pumpkin! Pumpkin! Gdzie reszta?
Podejdź pod ścianę.
E, słucham?
Podejdź Logan pod ścianę, co?
Jasne, jasne.
Słuchaj, nie przejmuj się tym waflem po lewo, to jest kurwa jakiś przykład, wiesz, życiowy.
Nie o to chodzi. Kto to tylko jest? I dajcie, dajcie go ze mną na celę dzisiaj.
A ja nie wiem.
Z chłopakami z nim potańczymy z nim.
No to będziesz go miał u siebie, będziesz go miał u
Nie znam gościa, może mu czymś zawiniłem, ale za takie odzywki to będzie dzisiaj tango tańczone.
Dobra, czekaj.
siebie. Powiem ci tak, załóżmy, że tych narkotyków nie miałeś, dobra?
Ty, to po lewo, to...
No, no, ja nie wiem, o czym mowa, jasne.
Tylko mówię, bo pierwszy, pierwszy raz odkąd cię mam, nie zachowujesz się jak zwierzaczek.
<laughs> Że się uda.
Rzeczy niebezpieczne.
Ty chłopie naćpany jesteś, że ty z psem gadasz?
No, słyszysz, co on mówi?
To jest zwierzę.
Dobra, mniejsza. Rozkuję cię, Logan, dopóki
A?
Co za chłop w ogóle, nie wierzę, gdzie ja trafiłem?
nie wyjdę z celi, zostajesz w takiej pozycji, dobra?
Zamknij mordę tam.
Pocisnę was.
Chuj ci na kurwę.
Tobie na łeb.
Za prędkość, za klamę. Nie wiem, ile mogę dostać, kurczę.
Logan, słuchaj.
Chcę jak najmniej, bo chcę długo streama zrobić dzisiaj. Chciałem sobie jeszcze pościgać.
Prawko masz?
Zjebałem z tym, czy Flash G T dociera do mnie, że zjebałem to.
Logan?
Ta, co?
Prawko masz?
No mam. Jasne, że mam. To pewnie już nie mam, tak? O to ci chodzi?
No nie, no nie masz niestety. Za to co zrobiłeś, ale to jest...
Co ty pierdolisz? Ale jak to? Za co?
Ale słuchaj, Logan, bo...
Nie, poważnie prawko zabiera.
Ale posłuchaj, lo, ale, ale słuchaj, Logan, słuchaj, bo jakby nieważne jak to wyglądało, wyścigi były o dosyć dużej prędkości, więc chcąc nie chcąc dostałem nakaz od wyższej rangi, żeby każdej osobie biorącej udział w tym zgromadzeniu zabrać prawo jazdy.
Jak, jak mogę uzyskać?
Mam nadzieję, że to zrozumiesz.
A, no dobra, jasne.
Mm.
Prawko zabrali.
Poczekaj chwilę, Logan.
Tym Flashem teraz N P C podobno jeżdżą.
Oj, proszę pana, wszelakie, wszelakie sztuki.
A ja go kupiłem.
Mamy tak, ucieczka przed organami ścigania, stwarzanie zagrożenia w ruchu lądowym, posiadanie broni klasy pierwszej bez zezwolenia, agresywna jazda oraz udział w nielegalnych wyścigach pojazdów silnikowych. Dobra?
No, no, dobra, no dobra.
Do dwudziestu jeden miesięcy i do dziewięciu tysięcy ośmiuset kary grzywnej.
Aha, aha.
Za wszystkie zarzuty, które ci przedstawiłem.
piętnaście miesięcy, cztery K, dobra.
Tak jak mówię, dwadzieścia jeden miesięcy, dziewięć tysięcy osiemset.
Dobra, jakoś to przeboleję, dam radę.
Tylko by kurwy zatrzymywały. Co się kurwa patrzy?
O, Billy, Billy, Billy. I znowu wyrok. A wychodziłem już na prosto.
Ja nie wiem za co w ogóle. Z Tajlandii przyleciałem, ty, jechałem się fują do domu, chuligani stali, chciałem przejechać, nie dali mi przejechać, kurwa. Zacząłem trąbić, odjechali, to zacząłem też jechać i nie wiem, za co mnie zatrzymało. Jakiś udział w wyścigu.
Dobra, chodź tutaj, Logan. Usiądź sobie, rozkuję cię, jak wejdziesz do celi, okej?
A gdzie jest ten, tu, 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 tu był w celi, ten blonda, gdzie on jest?
O. A kto?
Tu był taki w celi, ta.
Pułaski? On, on, on spotkasz się z nim w Bolingbrook, spokojnie.
No jasne, okej.
A tu go nie dacie do tej celi?
Dobra.
On tu wróci do tej celi, czy nie? Halo, halo, wróci on tutaj?
Słuchaj, Logan, słuchaj mnie, słuchasz mnie?
Tak.
Chcesz kurwa zemsty? To w Bolingbroke się bracie, nie tutaj, dobra?
Dobra, a, da, a dasz go tutaj do celi, tylko z nim pogadam.
Zobaczymy, dobra?
Dobra, czekam, no. Wyrywam rurkę, kurwa, z ławki i go rozpierdalam.
Żebyś mnie nie zawiódł, bo wierzę w twoją zmianę, Logan.
Jasne, stary. Jebane, wolę dostać nawet, wiesz, wyrok milion, ale chuj <laughs> rozjebać w tej celi, nie? W więzieniu nie będę miał już tego, łomu, rozumiesz?
E.
Tu mam łom, a łomem, wiesz, chupś, chupś, chupś.
No jeszcze,
Kowboju, zgubiłeś się. Jaki kowboj, stary.
Słucham? bo jeszcze, jeszcze zaraz Flintstone dojedzie.
Nic nie zrobiłem. Georgie jedzie.
<laughs> Pierdolisz, Georgie na cele jedzie? Ty słuchaj, co to był za gościu, co coś tu się srał do nas?
Okej, w porządku. Weź, chodź, daj tu ręce, Oxford.
O co on się srał tak?
Ja wiem, kto to jest. W więzieniu go najebiemy. Jakiś świeżak, młodziak.
Oxford, ręce!
Dobra, dobra, sorry.
Tu przez szparę w kratach.
Ile, ile wyłapałeś puszki?
Nie wiem, ile puchy.
dwadzieścia dwa miesiące i szesnaście tysięcy
Ja
Chodź, Brown.
kary grzywny.
pierdolę. Weź mi zmieść, no Liszek,
Naprawdę.
Ale na pewno udział w nielegalnych.
kurwa, stary. No stary, no daj mi szesnaście, nie dwadzieścia dwa, no.
Ale to nie ode mnie zależy, rozumiesz?
Ja pierdolę.
Więc lepiej się zachowuj w sądzie.
Danka, synu, chuja wiemy, wszystko właśnie, taka jest policja. Nadzieję, że jak się twój ojciec nazywa, ja pierdolę. Dobry jesteś. Nie denerwuj mnie tu lepiej, bo przycisnę się przez to, przez tą kratę jebaną do ciebie. Jebane kurwy pierdolę.
A skąd wiesz, że George'a złapali?
No przecież powiedzieli, że Flintstone idzie.
Pierdolisz, o, szkoda.
No, że wierzą Flintstona.
Szkoda chłopaka.
Co ci też?
A, Biblia, Biblia.
Leciak, co morda, co morda?
<laughs>
Weź mi jakąś książkę, to się edukacyjną, co ja będę siedział i co ja będę paznokcie obgryzał.
No nie pierdol, cappuccino!
Siema Georgie.
Siema.
Dziadu, wszystko okej?
Niedobrze, dostałem w ramię od policjantów.
Pod ścianę.
Biedny dziadu. Za ścianą się ktoś rozpierdala.
Ja pierdolę, to wziąłem,
Cicho, cicho, za ścianą się ktoś chyba rozpierdala. Słyszysz takie? Pul, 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 pul. To może być magiczna cela trzy, trzy, dziewięć i trzy czwarte.
Wypuśćcie mnie.
Jak weźmiemy szybki rozbieg, zajebiemy banią, prawdopodobnie wylądujemy od razu na pawilonie.
Dobra, dobra. Ja ja jeżdżę pierwszy, chcę przeżyć to. Dobra, biegnę.
O, cholipka.
W chuja mnie zrobiłem. W mieście.
Znowu to samo.
Ja nigdy nie byłem karany, kurwa. Ej, Jogan, bo gdzie idą wieży mnie złapali. Tak, w chuj mi miej. Jebana kurwa.
<laughs> Na czacie Pelca. Skurwysyny się patrzą?
O, zapamiętaj jak...
Co to za bandit fura?
Tajniak.
Auto prowadzi Dunkin, <laughs> obok Georgie są chuja. Śmieszne, to mnie rozbawiło.
Jadzie.
Uspokój się, Billy.
Co?
Wiemy wszystko, wiemy wszystko o tobie.
Widział mnie nie wie, jestem tajemniczym gościem z tego miasta, kumasz? Od razu rozgryzłem, że to wy jesteście tam. Widziałem was, jak się zgłaszaliście na radio.
Bo w sumie nie dziwię się, skoro mieliśmy kamizelki na sobie.
No właśnie, to takie właśnie jesteście tajniaki, a od razu wszystkich was widzę.
Twoja matka. Nie wiem kurwa kto.
Ty, Jogan.
O, kto, kto, ktoś jeszcze w tej ekipie potrafi ma matki wyzywać. To co Logan.
Jogan.
Tak?
To chyba syn George'a, zobacz.
W żadnym, w żadnym wyścigu nie jechałem.
Ty, rzeczywiście.
Syn kurwa spisuje ojca, syn wysyła ojca do więzienia, popatrzcie, ja pierdolę.
Ej, Georgie, ale że cię syn kurwa spisuje.
No tak, ucieczka.
Tak.
Stary, Flintstone młody, Junior.
Jaki młody Flintstone? Flintstone jest tylko jeden.
Flintstone Junior. No przecież to twój syn, widać od razu.
Flintstone senior.
Flintstone Junior.
Torturowali cię?
Wiozą mnie na Vespucci, żeby mnie torturować.
Torturowali cię? O chuju.
A czego od ciebie chcą?
A jesteś piękna, daj tu liża, daj tu liża malutka.
Zamknij pizdę, rozmawiam z gościem.
W ślimaka polecimy.
<laughs> Spierdol dzisiaj.
A. Łysy, łysy!
No, wydaje mi się, Billy, że już nasze dni są przesądzone. Wylądowaliśmy za kratkami. Billy to jest taki free content maker.
Zabiją mnie ci policjanci, ja chcę jechać do więzienia.
Koleżkom chciałem pomóc.
Morda Pulawski!
Zamknij pizdę, leszczu.
A jesteś piękna, idziesz z nami? Ja pierdolę, moje marzenie się spełnia.
O kurwa, ale wóz.
Siemano ty, wy się jebani w więzieniu.
Dobra, Logan, Logan.
<laughs> A.
Rozkuj mnie któryś.
I no żartowałem, żartowałem. Jesteście kochani.
Logan, wyłaź.
Zatrzymany Logan wychodź.
Jak to?
Do rum pójdziesz.
Ja żyję.
Do czego? Halo?
Dajcie mu jeść. Pod ścianę.
Którą ścianę?
A Kapuczino tym mniejszym jedzie, bo mniejszy gangster, rozumiesz?
Bezpiecznie.
Tak, Kapuczino się rozjebał. Jedzie na mniejszą celę, bo się rozdupczył chyba.
Dziękuję za pyszną kanapeczkę.
Smacznego.
A ten co? Stój, kurwa!
Wyjdź! Wyjdź stąd!
Co jest, kurwa?
Wyjdź stąd!
Co jest?
Uciekał na razie! A! Na razie, kurwa, rozjebusy z autobusu! <laughs> To mi rozjebało. No to mógł być. Obstawiamy. Kto był zarazem tak heroiczny? Znaczy, czyn był heroiczny. To był sprawcą tego czynu heroicznego. Kto był na tyle odważny, ale jednocześnie zaślepiony i głupi. Bo czyn był naprawdę wielki. I pomysł równie oryginalny. Skok z dachu, zjebanie się na więźniarkę w asyście piętnastu policjantów. Ale odwaga tańczy z głupotą. Na jednym weselu, kurwa. Dzisiaj zatańczyła głupota. Lepszego quickstepa. Może odwaga następnym razem wygra. Było blisko. Felipe, Zibi, mój stary. Obstawiam Jadona. Persilowicz to był, tak.
Żadnych
Jean-Claude Persilowicz. Czy to byłby Felipe? Jakby nie miał streama, to bym powiedział absolutnie, że to nie jest on, tak? Bo tu ktoś napisał, Felipe tak nie odgrywa.
Starczy
Ale jednak potrafił. Potrafił poważny Felipe spierdolić się z dachu, żeby uratować Logana.
wyjeżdżać.
Ktoś napisał tak, Felipe na pewno tak nie odgrywa, to nie był on.
Zapięta jest ten ten drugi
Ma jednak pierwiastek patusa, który rozwijam w nim, nie?
Tak.
Rozwijam w nim, wiesz, no, w ciągu dnia jest pewnie ułożony i tak dalej, przychodzi grać w R P, tu też stara się być ułożony, ale przebywa w, w otoczeniu patusa, wiadomo, ja z kimś przebywasz, takim się stajesz, tak?
Cześć, gotowi? Ja mam Dobra, to jak nie masz któregoś siadaj to Przejedź lekko w prawo, możesz odpalić, przejedź lekko w prawo, żeby ten.
Proszę państwa, już pierwsze pato zagrywki z Wyspy R P, przemycane przez naszego Monteza. Dobrze, dobrze, jeszcze będzie żołnierzem taki, że będzie zapierdalał pierwszy do psiarni.
No, zaraz tam musimy jeszcze jeden.
Bardzo dobrze. Press to F, żeby pokazać respekt dla Felipe, bo to się szanuje. Dwa z przodu, jeden z tyłu, motocykl, trzy więźniarki.
A to był tylko głupi wyścig i pierdolonym flashem G T. No tak naprawdę to może siedziałem z trzy cztery razy tak naprawdę. Reszta wszystkich występków, tak, tak, reszta występków to wiesz, byłem w złym miejscu, to tak jakbyś sobie wpierdalał śniadanie, w laki plaka i nagle wpada piętnastu czarnych i cię zawijają.
No to...
No nie ma że to wpływu. Ja tak właśnie wpadałem za każdym razem. Znienacka, za nic, po prostu byłem gdzieś w miejscu, głupim mnie zawijali. A reszta to po prostu są, wiesz, jaja, jaja, patrz co chłop robi.
O kurwa.
O kurwa, co teraz jest, można powiedzieć, w menu na co dzień?
Ładnie.
Grochoła.
A na przykład na drugie?
E, grochuwa.
A na śniadanie?
E, grochuwa.
Poważnie? Co, nic się nie zmieniło? To, że jest spierdolona grochuwa?
No a jak?
Zajebiście.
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 O, sorry. O, kurwa!
Spokój się!
O, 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 o. Kurwa, spokojnie.
Co się dzieje?
Dobra, już, auć. Tego siwego pierdolnąłem, no. Na żarty tak, że witamy tutaj, no przepraszam.
No żart, to będzie się bany.
Jak to będę jebany, o co chodzi?
Trzymaj się, Logan, nie dawaj się tam.
Spokojnie, to było tylko nieporozumienie. Wariat, wariat, dogadamy się, ty. Paczka papierosów, ogarnij jakąś pałę metalową, teleskop, rurkę, kurwa, z łóżka.
Ustawiona na trzy tysiące. Zaraz po ciebie przyjdą strażnicy i zdjęcia.
Potrzebuję rozjebać jednego kasztana, takiego blondasa tu siedzi. Wyleciał chyba na pawilon wcześniej od nas. Był taki, jest to jakiś świeżak?
Tego nie wiem, ale no myślę, że jak wyjdziecie na spacerniak, tam...
A, dobra, jasne. A nie dałby rady, nie ogarniasz takich rzeczy?
Ja też dostępu nie mam do takich.
A, kumam, świeżak jesteś nowy, tak?
Tak, dokładnie.
Dobra, świeżak będzie przekupny.
Za co siedzicie?
Wyścigi, wyścigi, wyścigi. Sport, sportowe wyścigi, można powiedzieć. Tak naprawdę karają za brawurę. No. Ja rozumiem jakieś duże koszta, prawo jazdy zabrać, tak.
No za wyścigi kara finansowa powinna być nawet.
Tak, tak. No i tam klamkę miałem jeszcze i w chuj dragów, ale to wiesz, dodatek.
A cię nie... A to, a to, no to nie, to, to akurat to boczny, poboczny wyścigi te.
Ale głównym jakby, wiesz, można powiedzieć, powodem wyścigi, tak? Bo jakby nie wyścigi, to by się nie, nie znalazły te rzeczy.
Dobra, tak.
Czy udaje się znaleźć metalową pałkę przyklejoną do płytki?
Tak, tak, no dawaj, dawaj, jak jest, to dawaj.
Nieudane, jest, udało się! Czy udaje się znaleźć metalową pałkę przyklejoną do łydki? Nieudane. Czy nie udało się?
Dobra.
Nie, ja ją mam. <laughs> Kumacie, o co chodzi. Jak wiesz, że przegrasz, to zrób tak, żeby było wiadomo.
To ogarniesz go czy zaraz?
Dobra, to...
Na twoje. <laughs> Przegrywanie są najlepsze, kurwa. Dawać. Mamy tą metalową pałkę, dojeżdżamy w Londasu za chwilę. Tak, i z tego łoma zrobimy teleporta i spierdolimy stąd. Siemano, jak tam panowie? Jak tam?
Do celi!
Ej, Logan.
O, obok na kina siedzę. Dziadu!
Co tam?
Dajcie mi pić, je.
Ile dostaliście? Ile dostaliście?
Sześć lat.
Co?
No, a ty?
piętnaście miesięcy. Jak to sześć lat?
A to widzisz. Właśnie nie wiem za co nawet, nie mogłem się dogadać.
Kurwa, panowie, no się porobiło, stary. Zarekwirowali mi furę i prawko mi zabrali.
Mi też, kurwa, gówno jebane.
A kasy ile ci dali, George?
Ale...
Trzydzieści.
Ja pierdolę. Co tu robić teraz? A gdzie jest ten kurwa blondas, co nas wyzywał?
Robię widok, kurwa, z kumplami sobie dałem kanapkę w więzieniu. Zajebiście.
Dobra kanapka?
Good, good, kurwa. Chcesz bierze?
Tak.
Z majonezem.
Czemu on może łazić, a my nie? Wypuśćcie nas na jakąś przejażdżkę, przechadzkę, na siłkę może, dawajcie na siłkę.
No dawajcie na siłę, puśćcie ich, kurwa.
Możemy na siłownię iść.
Bo to wygląda, jakbym się rozjebał, panowie, kurwa, wypuśćcie ich.
Sezony Logan, idziemy.
Idziemy na siłownię teraz.
Też chcę iść na siłownię, no. Też chcę z nimi iść, nie chcę być taki najgorszy.
Czujniej no?
To, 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 to jest moje? Banan? Ta fasolka, frytki?
Panowie.
Ogóreczki? Przecież to wygląda smakowicie.
Też chcę wyjść na świeże powietrze.
A, pomarańcze tylko są dla mnie, dobra. Chociaż te pomarańcze. I co, na siłkę mogę już lecieć? Ej, po prostu wiesz, ja to jestem
Równie.
Mogą mnie.
ważny w kiciu. Małpy siedzą za klatkami, co tam? <laughs> Jak tam wariaty? Gitara tu jest chyba.
Tylko rozgrzać się trzeba.
Jak tam małpeczki za klatką?
E, nie, tak, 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 chcemy najpierw mieć na
<laughs> Lecę sobie teraz na siłkę, potem będę jarał szlugi, kurwa. Trzymajcie się, wariaty. Żartuję, żartuję, dobra, potrenujemy trochę.
Tak jest.
Masę własnego ciała ćwiczę, nie podnoszę jakichś tam ciężarów, kurwa, na metalowym kijku, bo to nic dla pojebów normalnie.
Otwieraj. To co, może jakiś sparring bokserski?
A, jasne. Tylko chodź tutaj za ten, za winkiel.
Jakieś rękawice może założymy.
Właśnie to nie ma żadnych rękawic, ale może się sprawdzić w szatni, a najlepiej to wziąć jakiegoś frajera, kurwa, na przekopę. Szykuję tego blondasa. Tu jest moje miejsce, mój gang. Kiedy nie ma strażników, to po prostu się spotykamy.
No i to, no to tu się schowamy.
Kurki już nie działają od dawna.
Ktoś tu podejdzie?
To jest moja baza. Chowam się tutaj przed, kurwa, wiesz, przed całym światem, przed więzieniem. Ja pierdolę, kto rozlał to mydło?
Łapy do góry.
Pod ścianę.